Mniej więcej od czasów biskupa Krasickiego zwykliśmy żartować sobie z bezmyślnego małpowania obcych wzorów, z napływu francuszczyzny do Polski. Ale czasami można się uczyć nie tylko od diabła, ale nawet od Francuzów. Brawo wy! Od lat fascynację Francją w Polsce znamy. Cokolwiek z niej płynie, skrzętnie podziwiamy. Muzyka, malarstwo i paryska moda, francuskie powieści, francuska choroba. Skarbnicą przykładów także jest nie lichą, jak ulegać Niemcom i jak siedzieć cicho. Lecz dziś stanęliśmy mocno zadziwieni tym, co głosi Macron w temacie pandemii. Uznał, że dowolność szczepień była błędem. Chce wprowadzić przymus, trzymając za gębę. A gdzie demokracja, wolność właśnie teraz? Prawem jest chorować, prawem jest umierać. Nam wirus jest straszny, francuski kolego. Czy nazwać go deltą, alfą czy omegą?